Dzielnica Poróg, Kargul, pod ulicy Szkolnej 15 w Białymstoku. Dzielnica Starosielce wysłał do mnie taką paczkę bardzo ładną. Paczka z gównem, zapakowane, rozrobione na rzadko główne. Szanowne Państwo, kochanie moi. Ja z Tobą to odbierałem. E, odebrał, razem odbierał ze mną Pan Młcziak. Pan mój przyjaciel Wojciech S Widział to na własne na oczy Ja nie jestem poszukiwany, że S Policja ci powiedziała raz tutaj e, Wojciech jechać. Suchodolski I To widział Oficjalnie Co znajdowało się w padce Zapakowane Misetce gówno Rozrobione Chłopskie czy dziesięce gówno na no rzadko było rozrobione. Adres szkolna 15, nadawcy. Kargul, Białystok. Ogólnie ples z tą osobą. Szanowny Państwo. się w życiu zrobił? Szanowny Państwo, jest zgłoszone na policję, ale policja jeszcze raz w poniedziałek pojadę do komendanta w tej sprawie. Będę pytać się, rozmawiać z komendantem, co dzieje się z tą moją sprawą, bo ja nie podaruję dla jego. Żeby tak szarpnął mnie opinie, nerwy i całość szarpnął, moje człowieczeństwo szarpnął nawet, godność moją szarpnął, uczciwość, sprawiedliwość, gdyż się ją niszczy.